W Zielonej Górze trwają uroczystości miejskie z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Wydarzenie rozpoczęło się o godzinie 12 od mszy świętej w konkatedrze pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej. Po mszy mieszkańcy udadzą się pod obelisk Konstytucji 3 maja, który znajduje się w Parku Sowińskiego, gdzie nastąpi uroczyste podniesienie flagi państwowej, złożenie wiązanek kwiatów i okolicznościowe przemówienia. Dla każdego z Polaków to niezwykle ważny dzień, podkreślają mieszkańcy.
No uważam, że to jest ważne. No, widzę nawet po tym spotkaniu tutaj, ile to jest ludzi i tak dalej, są zainteresowani wszyscy. No, ma to związek. Historia, historia.
Myślę, że ludzie powinni po prostu brać udział, pamiętać, wspominać i po prostu pielęgnować swoją historię.
Myślę, że dla Polaków jest ważne. Ktoś się czuje Polakiem, to nie ma takich wątpliwości.
Jestem szczęśliwa, że jest taki dzień i można uczestniczyć i pomodlić się, bo to też dzień przecież Matki Boskiej Królowej Polski. Także no jest pięknie. Widzę dużo młodzieży, wojska, także super.
No ja bym powiedział, że no to jest bardzo ważne, żeby uchwalać to, co nasi przodkowie postanowili uchwalić. Uczcić to wydarzenie.
No ja myślę, że trzeba właśnie takie święta obchodzić, jak chce się być patriotą właśnie. Że to ważne.
Radio Zielona Góra.